Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, cześć czołem. Dajcie znać, czy słychać mnie dobrze, bo o, właśnie macie jeszcze kabelek w tym, będzie was drażnił pewnie. Za głośno? No co ty gadasz? Echo jest delikatne w pokoju? Echo? Trochę może. Ale tam też było echo i wam nie przeszkadzało, przyzwyczailiście się. No, może czymś wyłożymy te ściany albo coś zrobimy, nie wiem. Co tak szumi? Grzejnik, bo macie tu obok siebie grzejnik, widzicie? Tutaj. On szumi, bo mi grzeje w pokoju, bo mi zimno. Jest jakieś minus czterdzieści tysięcy stopni. I musiałam wyjść na zewnątrz i grzeję się grzejniczkiem. O, jaki kurwa gorący. Aha, bo ja teraz w drugą stronę siedzę, muszę się poobracać. Czekajcie, bo się źle obróciłam. O, dobrze się obróciłam już. <laughs> Ale wy widzicie, jak długo mi się ładują strony z Twitcha? To nie jest normalne. Nie, serio, mega długo mi się Twitch ładuje w ogóle. Widzicie, co się dzieje?
Przyspamić Łasi Slay. Możecie ją porucha- yy, powitać serdecznym ruchaniem.
Jezus Maria! O, takie mam wyniki speed testu. Wszystko super, tylko internet coś zamula. Odpal C M D i wpisz ping onet kropka p l. Jak się odpalało to? Ctrl... Oj kurwa, nie tak. Windows R, dobra. Ping onet kropka p l. Ty, pojechały linijki i się znikło. Mam to przeczytać, jak to, jak to jeździ? Nie wiem, myślałam, że coś się kurwa pokaże, a to tak pojechało, pojechało i puch, i znikło. Na końcu minus T dopisz. Ty, teraz to w ogóle zrobiło p- i nie chuj, teraz nawet screena nie mogłabym zrobić. Nic nie zobaczyłam nawet. O, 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 leci, leci, leci. Jeden, jeden pingu, dwa pingu, jeden pingu, jeden pingu, dwa pingu, jeden pingu, jeden pingu, trzy. To dalej leci. Mam to czytać dalej? Dyktuj dalej. Ej, to leci cały czas. Resetowałam router. Ja wam powiem taki sekrecik. Może to wam specam od wszystkiego coś pomoże. W naszym mieszkaniu jest taka magiczna wtyczka. I ta magiczna wtyczka sprawia, że w całym mieszkaniu k***a jakby prąd wyjebało, nie? My tego używamy zamiast do wszystkich świateł chodzić, to raz se pykniesz, jak wychodzisz i git, nie? Tylko że router też na to działa. I jak się przyjdzie do domu i się to włączy, to router też się dopiero co podłącza. Ale to nie są korki! To jest taki specjalnie zrobiony przycisk, takie wow, nie musisz pamiętać o wyłączaniu wszystkich rzeczy z prądu. No serio! Lodówki to nie wyłącza. Pokaż. Pójdę tam, <laughs> wyłączę to i tyle będziecie widzieć. Zrób zdjęcie, jak ten wyłącznik wygląda. Dobra, idę na tripo. Wygląda jak taki od prądu, od światła znaczy, jak się pyka. Taki. <gasps> Ale pokażę wam, co dzisiaj kupiliśmy. O kurwa, unboxing jest robiony.
Rumbę mam. Testuj. Nie umiem tego odpakować. Wolę chyba poczekać z tym na rękę, żeby czegoś nie robić. No wiem, że to nie rumba, ale rumba podobne. I mopuje! To jeszcze myje podłogę, bo ma taką wkładeczkę, że zwilżasz mu tą ściereczkę i on ci po i myje. On nie tylko zbiera śmiecioszki, ale też myje. Mhm, mhm. A przy tych wszystkich białych płytkach, bo nie wiem, czy wy widzicie tutaj na korytarzu, widzicie te białe płytki? Jeden paproch jak tam upadnie, to to widać. Wszystko widać na tej podłodze. Wszystko. Chuj, odpakuję. Ja płaciłam. Moje. Instrukcja. Komu to potrzebne? Tu jest to, co jeździ. To nas interesuje najbardziej. Jak to wygląda? Tada! No i co, tu masz szczoteczkę i se zmiata. Tak lata? Może jakiś to amortyzator jest, żeby w ścianę nie p***ało, co? Tu jest ta mopująca część. To jest to takie psz, psz, do mycia, nie? To jest kurwa defensywa na tak kosmitów. Będzie zapierać jak takie małe shurikeny. Stacja jeszcze taka ładująca tu musi być, nie? O, to chyba to? Albo to to?
Głupoty gadasz, lepiej zwykły mop i tyle, pozdrawiam.
No nie, no tak, wiadomo, że zwykłym mopem też, ale tak doraźnie na co dzień to fajniej se puścić taką rumbę, sprzątać tak porządnie raz na jakiś czas, nie? Jak to się łączy z tym? Albo się z tym nie łączy? Co to jest? Jakiś reflektor? Filtr. To może nie powinnam tego otwierać. Nie otwierałam tego. Może to jakiś zapasowy? Dobra, nie otworzyłam tego, nieprawda. Nie macie na to dowodu. A kto robi klipa, ten sześćdziesiąt. Czyta instrukcje. Instrukcje są dla słabych. Potężne umysły poradzą sobie bez instrukcji. Stacja ładunkowa jest. Oni się na dotyk, tak? Oni się na dotyk ładują? Chyba to źle brzmi trochę. Chodziło mi o to, czy wystarczy, że się stykają, no.
Kropka.
Ale tak to wygląda, w sensie ten, ten się dotyka z tym tutaj. I świeci na tym, więc chyba git. Indukcyjnie, no właśnie, indukcyjnie, moi drodzy. Ale co, już w głowie. Dobra, czy ja mam jakąś apkę do tego? Xiaomi... Xiaomi co? Co ty jesteś? Jak to się nazywa w ogóle? Ktoś jakiś model ma tego albo coś? Home, okej. <gasps> Boże, Puciego na nią położyć i niech jeździ z Pucim po mieszkaniu. Przecież to... Oła, kurwa. Dobra, Puc. Jedzie Puci na odkurzaczu.
Wi-Fi connection has been reset. Awaiting network connection.
Ty, ten odkurzacz ma Wi-Fi w sobie. Wybierz pomieszczenie. Będzie jechał? Będzie jechał? Zdjąć pluszaka z kamery? Ale miał jechać z Pucim. To jest kamera, a nie filtr jakiś?
Clean up all is started.
O kurwa. Jedzie? Nie, myje się. Ty, pod biurko mi wejdzie. Ej, sp***aj stąd, no. Tam już se poradzi. Jak on się misia do wszystkiego. Wjechał pod biurko. Jedzie. <laughs> Pa. I pojechał w chuj. <laughs> Ty, każmy mu przyjechać. Wracaj tu. Ciekawe, gdzie dojechał. Jedzie tu, kurwa. Ale zajebiste. Coś się kurwa usadowić nie może. Gdzie ty kurwa jedziesz? Zgubią. Parkuj. No psz, tu. Jak ja mam go naprowadzić? Kici, kici, weź go na ręce. Boję się. Chodź dziecko, do stacji ładowania jedziemy. A kurwa, coś wyskoczyło. Aha, to kółka.
Starting to charge.
No i zajebiście. Niech się najpierw ładuje, później się będziemy bawić w mapowanie i tak dalej. Ale zajebiste to jest! Podoba mi się. Uważam, że jest sztos. Mogę wam zdać później relację z tego, jak dobrze sprząta albo, albo nie sprząta. Jeżeli chcecie, jeżeli was to interesuje. Zakup czegoś takiego kiedyś w przyszłości. Kiedy kotek? Po nowym roku. Bo jeżeli weźmiemy sobie teraz kotka, to my i tak wyjeżdżamy na święta do domu. Później jest Sylwester i myślę, że sobie tak na spokojnie po nowym roku kotka wezmę. Ja. To mi przypomina historię po policing po jakiejś imprezie. A w czwartek nie masz obrony? No bez kitu! Czy ja wam powiedziałam, że dziesiątego mam obronę? Mam dziewiątego. I to wiecie o której godzinie? Boże święty. Słuchajcie, pisze do mnie promotorka. Pani Katarzyno, nie możemy się bronić o jedenastej. A ja mówię, pani profesor, jak to nie możemy? Ona mówi nie, przekładamy godzinę.
Kaś hej.
Na którą? ósma trzydzieści. ósma trzydzieści. Nie wstanę. Ja zaśpię. Ja nie idę spać w sobotę, w środę tak to. Już bliżej mi do tego, żeby nie spać całą noc, niż żeby wstać na to. Stacjonarnie czy zdalnie? Zdalnie się bronię. D, jeden, I, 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 D, jeden, I, diplomant. D, jeden, I. To D, P, limit, O, low, man. D, jeden, I. Jak przeczytać twój nick, chłopie? Jesteś D jeden I i tyle.
Za miesiąc zmienię nick, przysięgam. No jedno oko oracz, bo jedno oko mam od sierpnia.
Aha, to przepraszam. Pozdro dla ciebie i zdrówka życzę oczywiście. Nie lubię pierdół, nie lubię bibelotów i nie lubię rzeczy, które się kurzą. Ja mam tego jak najmniej. Jedyne co mam tutaj wystawione tak jakby, fotka z tatą, którą mam w ramce i tam jest jeszcze sztuczny kwiatek, bo żywe przy mnie umierają. I to nie tak, że faworyzuję tatę, po prostu druga ramka, pamiętacie co się z nią stało? Się rozwaliła? Kurwa, rozwalam se ramkę. Jak nowa. Ta osoba, która będzie do mnie przyjeżdżać, to jej zdjęcie będę tu wkładać, żeby każdy się czuł troszeczkę wyjątkowy. Więc jak przyjedzie siostra, mam foteczkę z siostrą. Przyjeżdża kuzynka, cyk, foteczka z kuzynką. Jakbyś była sosem, to jakim? Keczupem zmieszanym z majonezem. O, to koniec. Szybko poszło. Jeszcze nie zdążyłam tego nadrobić. Już koniec? To oglądaliśmy, teraz to. Ugh. Odrzucili mi kartę. No kurwa, potwierdź mój wiek za pomocą karty. O co ci chodzi, chłopie? Co ty jeszcze potrzebujesz? Wydawca twojej karty odrzucił tę prośbę. Mhm. To jak mam inaczej, kurwa, zweryfikować wiek? Ja wiem, jak wyglądam, ale ja mam osiemnaście lat. Koniec kontentu, trzeba sobie robić. Nie, ten następny film działa. Po prostu skipniemy jeden, no trudno.
A wy pełnosprawne lamusy, no czym się możecie pochwalić? No czym?
Głowa, ramiona, kolana, pięty, kolana, pięty.
O, dostawca nie umie tu wejść, a ja też nie umiem tu wejść, ja mu też nie umiem tego wytłumaczyć. Chłop stoi i mówi, proszę pani, jak tu wjechać? Ja mówię, nie wiem. <laughs> I se stoimy i gadamy. I tego domofonu nie słychać w ogóle, że ten chłop do mnie dzwoni, a ja o tym nie wiem. Ej, czat, można jakoś podgłośnić domofon? Bo on tak mega cichutko robi takie... A ja bym chciała, żeby on robił... Da się tak zrobić? O, k***a, robi tyryry. Chyba go wpuściłam. Chyba go wpuściłam. Zrobiło tyryry i zrobiło... Jak tupta, ojejku. Fajnie se tuptam, nie? Wszyscy na mnie zawsze krzyczą, że nie podnoszę nóg jak chodzę, dlatego tak pociągam tymi kapciami. Ale ja nie lubię. Dlatego mam dziury w kapciach później. Klatka w domu jednorodzinnym powodzi się. A jak? Jeszcze windą będzie k***a jechał. Stuka? Do mnie? Mamy jedzonko. Nie ma Remo. Zje zimne. Albo mu podjem trochę jego pierożków, bo powiedział, że chce mało. A ja zamówiłam aż dziesięć pierożków dla każdego. Jeżeli jesteście z Warszawy i chcecie dobrą szamkę w nocy, zaparowani nocą, zamawiacie pierożki ze szpinakiem i z serkiem. Nie ma nic lepszego. Fu? Ja też myślałam, że fu, ale teraz o, o. Mmm, mm.
Spójrz na obrazek i powiedz, co pierwsze rzuca Ci się w oczy.
Dwa krokodyle.
Ten test, jeżeli zauważyłeś najpierw nietoperza albo ptaka, oznacza to, że nie lubisz i boisz się odpowiedzialności.
Gdzie to jest k***a nietoperz? Ty widzisz ptaka? Jeśli odpowiesz na jedno z tych pytań, to jesteś czarną owcą w rodzinie. Yy, przepraszam, nie dostałam zestawu pytań. Może to było pytanie? No trudno, przegrałam. Ja i tak wiem, że jestem czarną owcą w rodzinie, w sensie Maryca uważam, że jestem czarną owcą w rodzinie. Ale to się wkrótce zmieni. Mam na to plan. Dlaczego? Bo wstaję o piętnastej i gram na komputerze. Kiedy inni kończą kolejne kierunki studiów albo świetnie sobie radzą w piłkę nożną. Tutaj dwa do dwóch. Powiem wam, że pierożki mm, były takie dobre. I zjadłabym jeszcze kolejne, ale są dla Remka. I może on powiedział, że zamów mi coś małego i to znaczyłoby, że mogłabym zjeść pół jego porcji. Ale wiem, że koło drugiej to on będzie głodny, więc nie zjem mu pierożków. Ale jak zostawi, to dojem.
How did you get so
Nie róbcie tak. Umyjcie włosy albo kurwa załóżcie czapkę. Nie sypcie ze mąki na łeb z kakałem. Gówno, ale działa. Wiesz, ile robaków ci się tam przez noc może namnożyć, jak wysypiesz tam coś słodkiego typu kakao? Uff. Nie, umyjcie włosy.
Nie wierzę w niego. Nie zrobił tego. Dobra, ja chcę zobaczyć, jak ta Marcysia wygląda. No dziwnie wygląda. Dla porównania, żebyście mieli. To jest jej nos jakby wcześniej. Tak jakoś innie, inaczej z twarzy. Jakby za dużo miała... Za, za dużo w policzkach jakby miała zrobione tak i tak... Nie wiem, nie wiem, no coś mi tu nie gra, no.
Jak jesteście na weselu, to jest taka piosenka, że śpiewa się wszystkie miesiące w roku, te osoby wstają i wtedy piją kieliszek. Kiedy wstaje Mirek Zodiakary, mogły siedzieć i gadać między sobą. Totalnie wygląda jak baran.
Nie, to jest po to, żeby się najebać. Wiem, bo raz zrobiłam tak na weselu, że mimo że ja jestem urodzona w marcu, to później udawałam, że jestem urodzona i w czerwcu, i w lipcu, i w sierpniu, i pojechałam do końca roku i nocy nie pamiętam.
Włosy łonowe.
Wiecie, takie emanowanie tym, czy się ma te włosy łonowe, w sensie, czy się je zostawia, czy się je goli. Niepotrzebne, niepotrzebne. Moim zdaniem najlepiej, żebyście się wyczuli dobrze, czyli jeżeli lubicie być ogoleni, to żebyście się ogolili, a jeżeli nie, nie golicie się, to żebyście się nie golili. A jeżeli jest to wam obojętne, to na przykład dogadać się z partnerem, żeby wiedzieć, co on preferuje i wtedy nie ma żadnego problemu. A jakiś taki one night stand to może się, wiecie, możecie mieć go w dupie, czy jemu się tam podoba, czy nie.
One, two, three, one, two, three, drink! One, two, three, one, two, three, drink! One, two, three. Gonna swim!
Wtedy jeszcze mogłam, mieszkałam w domu. Teraz już nie mogę, mieszkam w bloku. Dziękuję wam serdecznie za dzisiaj. Buziaki dla was, trzymajcie się ciepło, dobrej nocki wam życzę. Pa, pa.